Tematem, o jakim będzie mowa, to Kengan Ashura, sezon drugi. Od razu odpowiem na pytanie, dlaczego i gdzie jest recenzja sezonu pierwszego. Otóż znikła wraz z wirusem, który pojawił się na moim dysku, o czym macie informację w zakładce społecznościowej na YouTubie. Nie będę tutaj rozwijał tematu. To by było tyle, dlaczego nie ma pierwszej serii. Wracając do recenzji drugiej se- drugiego sezonu. Wyszedł w roku dwa tysiące dziewiętnastym, nie będę podawał dokładnego przedziału czasowego z racji tego, że jest to seria Netflixa. Jak wiemy, serie Netflixa wychodzą wszystkie odcinki naraz, ale prawdopodobnie ukazało się to jakoś na przełomie jesieni i zimy. Ilość epizodów dwanaście. Zaliczane jest to do akcji, sztuki walki. Dałbym jeszcze gołe klaty, czołgi i C G I slash modele trzy D. Więc myślę, że to by było tyle wprowadzenia do Kengana Ashury. Przejdźmy dalej. Fabuła drugiego sezonu podejmuje miejsce, gdzie skończyła się fabuła pierwszego, czyli jesteśmy na turnieju Kengan i już mamy pierwsze walki, że tak powiem, pierwszej tury turnieju za sobą. Staramy się jak gdyby domknąć wszystkie walki pierwszego braketu, tak? Wszystkich innych podgrupach, które się odbędą. Tutaj nie odbywa się chyba żadna walka wyższa niż pierwszego braketu. Co do jakichś innych wątków fabularnych za bardzo nic tu się nie rozwija i nie pojawia. Coś, co powiedziałbym przy recenzji pierwszego sezonu, to że fabuła Kengan Ashury nie jest rzeczą ważną czy istotną. Jest raczej dopełniaczem tego, gdyż seria jest o facetach dających sobie po mordzie, najprościej rzecz ujmując. Tego należy od serii oczekiwać. Więc to by było tyle wprowadzenia fabularnego. Postacie. I tutaj tak naprawdę nie wiem trochę, co mam powiedzieć, dlatego że nie pojawia się nikt akurat w takim czasie, w takiej ilości czasu antenowego, abyśmy mogli się, że tak powiem, przyjrzeć mu od strony osobowościowej, czy od strony jakiejś głębszej. Oczywiście tak, są te postacie, które odbywają te swoje walki i tak dalej, ale nie ma tam, żadna postać nie, jak gdyby nie jest danej tyle czasu antenowego, aby można było rozwinąć się w jej, nie wiem, sferę mentalną, emocjonalną i tak dalej i tak dalej. Jedyna rzecz, jaką ja tutaj dorzucę, to że pojawiają się dwie moje ulubione postacie już, czyli pojawia się Kieł i Kuroki, które są, że tak powiem, no, ciekawymi postaciami i będą miały, spoiler, uwaga, najlepszą w serii ze sobą potyczkę. Więc to by było tyle tytułem postaci. Plusy i minusy tego zacnego tworu. Na plus. Dalej dobry poziom akcji, tak? I tutaj jest to kontynuowane. Akcja jest dobrze wykonana, pierwszy sezon też tutaj bardzo fajnie wypadł, jeśli mówimy o temat akcji. Dużo się dzieje, ciągle się coś dzieje, jest rzeczywiście, no widać, że jest utrzymany ten poziom akcji. Dobre tempo serii. Tak, nie mamy jakiegoś zbędnego przedłużania czy trucia jakiegoś moralizatorstwa, głupot, nie. Widać, że jest to serii, stricte seria akcji, która ma się opierać i budować na zasadzie pojedynków pomiędzy postaciami.
Sporo ciekawych i dobrze zbalansowanych wstawek dialogowo-fabularnych bez zbędnego przedłużania, przynajmniej w początkowych odcinkach, tak. I tu mam swój taki plus dotyczący minusu, który miałem w recenzji pierwszego sezonu, mianowicie w pierwszym sezonie mieliśmy bardzo dużo takiej wstawki narracyjnej, która męczyła i była niepotrzebna i to było takie opisywanie bardzo podstawowych i bardzo takich oczywistych rzeczy. Tutaj na szczęście już z tego się wycofali i nie ma tego, co im się chwali. Niezłe wstawki komediowe, tak, i pojawiają się te wstawki komediowe, one są bardzo króciutkie i nie jest to jakaś taka typowa komedia, tylko bardziej jakiś humor sytuacyjny na tej zasadzie. Robienie show, tak. I robienie show miałem też wpisane w recenzji pierwszego sezonu, mianowicie to jest to, kiedy oni wchodzą na tą arenę podczas tego turnieju i są pokazane te wstawki i tak dalej, te lasery, to wszystko. To jest dalej bardzo fajnie zrobione, mi się bardzo podobało, że jest tutaj taki pomysł i że ktoś przysiadł i rzeczywiście to zrealizował, to zapowiadanie tych potyczek i tak dalej i tak dalej. No cała jak gdyby teatralność tego jest bardzo fajnie zrobiona. To wprowadzanie tych postaci. Niektóre potyczki są tak niedorzeczne, że aż ciekawe. Rybak, pluszowy zwierzak. Tak. I mamy nie tylko takich, wiecie, typowych osiłków, którzy piorą się po mordach, ale mamy też jakichś takich bardziej postacie, powiedziałbym, absurdalne, niedorzeczne, które niby są wypełnieniem, ale dodają smaczku i charakteru serii, co mi się na pewno podobało i na pewno się chwali. Absurd, tak. I niektóre walki są dość absurdalne, nie należy też do serii podchodzić w jakiś sposób, że to jest super realistyczna bijatyka i tak dalej, bo masa rzeczy jest tu wyssana z palca. Aczkolwiek ten absurd pasuje do serii i jest zrealizowany, powiedziałbym, w granicach akceptowalności, tak? Nie jest to coś takiego, jak na przykład mieliśmy Yujira w grapplerze Bakim, który uderza ziemię i nagle zatrzyma i nagle kończy się trzęsienie ziemi, tak? Nie, tutaj nie ma. Jest dalej ten absurd jakiś podobny nawet do grapplera Baki miejscami, aczkolwiek jest on dużo bardziej stonowany. Chyba najważniejszy plus. Pełna animacja podczas walk zasługuje na uznanie, szczególnie w pojedynku z kłem i walce w parterze. Tak, i tutaj absolutnie pełen respekt dla animatorów i myślę, że cała japońska animacja i wszyscy, którzy robią w ogóle animacje ruchu i tak dalej, powinni się uczyć. Animacje są bardzo, bardzo dobrze zrobione, szczególnie ta walka w parterze jest... To są realistyczne chwyty, to jest tak, jakbyście oglądali pojedynek M M A, tylko że oni są dużo, dużo szybsi i tak, że tak powiem, bardziej płynnie to przechodzi. Tak dobrze skonfigurowane to jest. Jest to takie namacalne i prawdziwe. Tu chyba prawdopodobnie jest to najlepiej wykonany, tak, wykonana tego typu sekwencja w ogóle w anime i absolutnie pięknie się to ogląda. Fabuła nie posuwa się do przodu, ale to nie przeszkadza. Tak, i mamy dwanaście odcinków, ale tak naprawdę nie ruszyliśmy w ogóle Nic fabularnie, tak? Nic się za bardzo nie zmieniło, nic się nie stało. Były tam jakieś wydarzenia, one się rozpoczęły, zaczęły, ale to nie miało wpływu na całość. I na minus teraz. Tutaj pierwsza rzecz, jaka mi się rzuciła i tu będę chciał w dygresjach jeszcze trochę rozwinąć, to odcinek na plaży basenie. Tak? I to może jest trochę nieprawda, że odcinek, ale jest taka wstawka na plaży basenie stricte fanserwisowa i wydaje mi się, że nie jest to potrzebne w takiej serii. Seria się bardzo dobrze ogląda i wstawianie takiego fanserwisu nie jest jej potrzebne. Podobieństwo niektórych postaci w porównaniu do mangi jest tragiczne, anatomia także. To samo mieliśmy w Grapplerze Bakim. Tak, i wydaje mi się, że może tutaj nie jest to do końca adekwatne stwierdzenie, dlatego że w Grapplerze Bakim tej nowej odsłonie jest dużo bardziej tragicznie to nietrafione. Tutaj niektóre postacie są dość do siebie podobne, większość postaci jest do siebie podobna, aczkolwiek ich wygląd w dwuwymiarze, co nie w mandze, jest dużo lepszy niż w trójwymiarze. Co nie zmienia faktu, że dalej C G I tutaj jest zrobione akceptowalnie, tak? Nie rzuca mnie to gdzieś na kolana, ale wygląda to ok, da się to oglądać, nie gryzło mnie to w oczy, jak to oglądałem. Zmieniono parę rzeczy w walce Oma Ryan i niefortunnie nie na lepsze, tak. I ci, którzy oglądali pierwszy sezon, to już powinni wiedzieć, że ta walka nadchodzi. I tutaj powiem jako osoba, która może nie do końca zna mangę, ale widziała dużo z tych walk, że tak powiem, w postaci M M V, czy nawet niektóre przytaczałem sobie stricte z mangi. Widać, że autorzy nie chcą ruszać pewnego fragmentu fabularnego i po głębszy, że tak powiem, zgłębieniu jego, wychodzę z założenia, że jest to dobre, aczkolwiek wyrzucenie wstawki, do jakiej tutaj nawiązuję, czyli to jest wstawka Boga wewnątrz Omy, nie wiem, czy jest dosyć dobra. Boję się, że po prostu w trzecim sezonie, który a propos już jest zapowiedziany, zostanie to nagle wrzucone znikąd i będzie to bardzo się kiepsko odbierać. Zobaczymy, jak się to rozwinie. Na razie tyle mojego komentarza. Notka podsumowująca. Ogólnie po zapoznaniu się z mangą najciekawszymi walkami, niestety muszę stwierdzić, że graficznie jest kiepsko w porównaniu do pierwowzoru, a niektóre zmiany w walce nie wychodzą na lepsze. Najlepiej ogląda się tytuł nie znając mangi. Tak, bo ponieważ mamy w na przykład tej walce o Marian, tam są pewne rzeczy zmienione, że tak powiem, choreograficznie. Nie jestem przekonany, czy to zostało akurat dobrze zaadaptowane. Wydaje mi się, że jeżeli, tak jak piszę dalej, nie zna się mangi, będzie się to oglądało znacznie lepiej. Jeżeli się na przykład tak jak ja pierwszy raz, bo po pierwszym sezonie, że tak powiem, wgryzłem się w temat i obejrzałem większość walk, szczególnie tych najważniejszych, niestety może się wam to nie spodobać. Dlatego, że te wiele z tych walk w mandze wygląda dużo lepiej. Tak jak to mówiłem, niektóre sekwencje, tak jak te sekwencje walki w parterze, świetne, absolutny respekt. Ale niektóre zmiany w stójce, czy po prostu sposób przejść i tak dalej, kiepsko jest to zrobione i tu niestety należy się drobny bash, że tak powiem.
osobom adaptującym. Jeszcze taka moja dygresja, jaka mi się rzuciła w oczy, kiedy szukałem M M V i szukałem ogólnie streszczeń pewnych walk, czy po prostu filmików z pewnych walk. Bardzo często coś, co jest dla mnie dziwnego, pojawia się, i to świadczy też trochę o fandomie i o tym, no i jak teraz ludzie podchodzą w ogóle do serii, które oglądają. Zazwyczaj pierwszym komentarzem, jaki widziałem na górze każdego filmiku na YouTubie, było to, że no Oma tam nie puknął takiej jednej panienki, która do niego bije, co jest, no, co jest porażką dla mnie, no. Dziwi mnie, że w serii, która jest o facetach dających sobie po mordzie, najważniejszym problemem dla większości oglądających jest to, że główny bohater, brzydko mówiąc, nie zaruchał. No, no nie, no tak być nie powinno i to świadczy o totalnym debilizmie ludzi, którzy to oglądają i że się nie nadają do tego, co robią. No ale mniejsza, to już taka moja trochę wrzuta i dygresja. Reasumując, Kengan Ashura drugi sezon, bardzo fajnie się to ogląda, polecam, dałbym między siedem i pół a osiem. Jak na sztukę, prostą sztukę walki o dawaniu sobie po mordzie, to rzadko się takie serie pojawiają i na pewno warto je tutaj cenić i w jakiś sposób chwalić. Mam nadzieję, że trzeci sezon też będzie na podobnym poziomie i będę miło go oglądał. Więc to by było na tyle.